Jak przygotować plik klucza do szyfrowania pliku backupu? Po pierwsze, musimy posiadać komputer z zainstalowanym oprogramowaniem shadowprotect firmy StorageCraft. Następnie przechodzimy do katalogu produktu wyświetlonego poniżej. W tym katalogu odnajdujemy plik keyfilemaker kropka exe i klikamy go dwukrotnie. Zostanie uruchomione okno programu, w którym należy podać hasło w polu Set Password. Następnie należy wpisać to samo hasło ponownie w polu Confirm Password. Po wpisaniu hasła należy wybrać lokalizację, gdzie zapiszemy utworzony plik klucza. W tym celu przyciskamy Browse. W nowo otwartym oknie wybieramy lokalizację docelową oraz nazwę pliku i klikamy Zapisz. Poniżej mamy możliwość wyboru, z jakim łańcuchem obrazu zostanie powiązany plik klucza. Pierwsza opcja to stworzenie pliku klucza bez powiązania go z plikiem backupu. Wówczas plik klucza może być stosowany do kilku łańcuchów backupu jednocześnie. Kolejna opcja pozwala na stworzenie pliku klucza z konkretnym numerem G U I D. Natomiast ostatnia opcja pozwala na wybranie pliku backupu, z którego zostanie zaczytany automatycznie numer G U I D do stworzenia pliku klucza. Plik klucza zostanie przypisany do tego pliku backupu. Po wybraniu wszystkich opcji klikamy przycisk Create Key File. Pojawia się okno o poprawnym stworzeniu pliku klucza oraz miejscu, gdzie on został zapisany oraz jaki numer G U I D został wykorzystany. Następnie klikamy OK. Plik klucza został stworzony. Możemy teraz zamknąć narzędzie poprzez wybranie przycisku Close.